3, 2, 1, start. <laughs> Cześć widzowie, cześć youtuberzy. No chodź, przedstawiam, to jest oto pan vlogger. <laughs> Fabiq.
Cześć widzowie, cześć youtuberzy.
<laughs> Chciał dzisiaj wam wcisnąć reklamę.
Zapraszamy Was na odcinek o nowej kurtce opowiedzieć.
No. <laughs>
Więc zapraszam Was na odcinek, a to będzie reklama. <laughs> W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam z Martuś nową kurtkę z Yamahy, która przyszła na rok 2020, nowy model.
Przyniosę.
Tym razem Martuś będzie opowiadać, a ja będę przymierzać. Specjalnie po to założyłem kamizelkę, żeby nabrać trochę masy, bo kurtka jest w rozmiarze L.
Ej, nie było tego w kontrakcie.
<laughs> A mała nie przejdzie.
<laughs>
Więc Martuś już może opowiadać, ja już idę po kurtkę.
Tak.
Tutaj proszę bardzo. Jest to taka kurtka. Jak się nazywa? Oczywiście zaraz Wam powiemy. No, tutaj na tej metce może znajdziemy. Kurtka z Yamahy. Jest to segment kurtki sportowej. O, proszę bardzo. Kolorystyka taka jaka jest. Producent znowu tej kurtki. Kto produkuje dla Yamahy?
Ixon.
Ixon, francuski Ixon dla Yamahy produkuje tą kurtkę. Na pierwszy rzut oka, co nam się rzuca w oczy?
Piękny napis Yamaha i tu te mi się rzuca ładne, świecące będą tak. No i oczywiście kurtka jest czarna, więc na pewno wszystkim przypadnie do gustu, bo wszyscy, jak to mówiliśmy, lubią czarne, czarne, czarne.
Może pokazując z bliska fajne zameczki z napisem Yamaha. Proszę bardzo, tak to wygląda. Napis Yamaha tutaj w formie gumowego takiego napisu naklejonego z tyłu, odblaskowy napis Yamaha.
No i elementy odblaskowe są, nie?
No i teraz elementy odblaskowe, a Martuś opowiada dalej, ale zapomnieliśmy powiedzieć, co to za kurtka, więc trzeba sprawdzić na metce.
Tak. No bo ja nie wiem, gdzie przeczytać dokładnie.
Poczytamy sobie Riding Gear Yamaha. Kurtka nazywa się Luanda.
Luanda.
To może damska to jest, co?
Nie wiem.
Weź pokaż metkę tutaj.
Nazwa wskazuje na... tak.
Pokaż metkę ładnie do blisko, żeby było widać.
Luanda. Ojej, ja to wiem, czy będzie widać.
Dobra. I teraz co tam jest napisane na tej metce, bo jest opisane są jej właściwości. Stań przodem do kamery.
Oj, kochanie, nie... Weź zostaw mnie w spokoju, no. Tak, wodoodporna.
Więc tak, na metce możemy wyczytać, co jest w tej kurtce. Kurtka nazywa się Yamaha model 220 Luanda. Jest to model przeznaczony do jazdy sportowej. I teraz mamy tak. W środku w tej kurtce jest wyściółka wodoodporna, oddychająca, więc mamy tutaj membranę w środku. Mam odejść dalej? To dobra.
I jest ocieplina. Rozumiem, że chyba to wszystko jest w jednej wersji. Zaraz sobie to obejrzymy. Protektory drugiej generacji, regulowane mankiety i na końcu w pasie cztery zewnętrzne kieszenie, jedna wodoodporna kieszeń w środku, zamek do podłączenia z spodniami.
Spodnie.
Fajnie, bo kurtka nie wygląda na taką wodoodporną, jaką piszą, więc zaraz sobie ją obejrzymy, ale to już Martuś Wam poopowiada pewnie o tej kurtce trochę więcej.
O tak, już wszystko powiedziane zostało.
A ja w międzyczasie będę tutaj zaraz ją zakładał.
Generalnie wygląda tak zwyczajnie, nie?
Pomierzymy.
Jak wcale nie na motocykl, więc też się może to wielu ludziom spodobać, bo będzie uniwersalna. I do pracy, i do wszystkiego. No co, mamy tutaj, tak, kościółkę, tą ciepłą, ocieplinę. Co ma tu? Piękne dwie kieszenie.
Dwie kieszenie wewnętrzne, proszę bardzo.
O, nawet jakiś prezent dali.
Czego jedna z kieszeni jest wodoodporna. A, to takie na siatce jakieś, to jest na podpince.
No nie, to jest na siatce tylko, no tak, ocieplinie.
Ta? A tutaj macie kieszonkę wodoodporną z boku. Jest w niej zamek, wulkanizowany zamek, więc ta woda tutaj nie powinna wpadać. W środku jest wyłożona membraną, materiałem takim jak na membranę.
Z drugiej strony też jest, no, kieszonka. No co jeszcze wczoraj na koniec dnia zauważyliśmy, chyba tutaj też jest to samo, czyli ocieplina ma długi rękaw. No to wygląda, nie? Tu się tu nie kończy.
Ocieplina z długim rękawem.
Tak.
Cztery kieszenie zewnętrzne, jedna zewnętrzna, proszę bardzo, wygląda na wodoodporną.
Idź przymierzyć.
Ja już sobie może ją założę jeszcze razem z tym wszystkim. Jest to L-ka, więc na pewno nie jest...
XL.
To jest XL?
XL.
No kurczę.
Idealnie jak na ciebie szyta.
<laughs> Zapnę sobie tutaj ładnie, tak, proszę bardzo.
Mięśniaku. Ty ledwo wlazłeś, ty się nie zapniesz.
No ja <laughs> założyłem ten
Tak.
segment sportowy. No ciekawe, jak Yamaha widzi segment sportowy. O, widzi go tak.
Z boku.
Za duża jest ta kurtka na mnie, no to niestety tak nie mamy takiego rozmiaru, jeszcze nie przyszły wszystkie.
Kieszoneczki z boku.
To co tutaj już znajduję, proszę bardzo.
No dobra, bo wygadany jesteś znowu.
Już Wam pokazuję.
O, to jest fajne, to mi się podoba.
To jest fajne, podejrzewam, że w innym rozmiarze będzie ten regulowany, bardziej przylegający.
Przylegało bardziej.
Czuję, że to jest zrobione z neoprenu, więc nie będzie wiewać w rękaw powietrza.
No i tu na gumkę można założyć, tak?
Natomiast to miało być jakieś regulowane. A, patrzcie, tutaj są jakieś guziczki.
No zobaczymy. No tutaj gumeczka taka, ale było opisane, że jest to regulowane.
No.
Ja tu regulacji nie widzę, natomiast widzę takie tutaj, takie przypinki, takie dziureczki.
Jakieś przypinki, tylko nie wiadomo do czego.
Wiecie, do czego są te dziureczki? Bo ja wiem.
Pokaż.
Martuś, jak myślisz, do czego są te dziureczki?
No nie uciekaj, bo muszę obrukać. Tylko do wpięcia. Nie wiem.
Te dziureczki, słuchajcie, są do spuszczania wody. To znaczy, że wierzchnia warstwa kurtki nie jest wodoodporna na tyle, żeby w ogóle nie przemakać, więc kurtka nie jest laminowana.
Myślisz?
Jak zbiera się woda między membraną a tym materiałem, to tędy ma wylatywać, a nie wlatywać Wam do rękawiczki. Nie wiem, czy z tym się spotkaliście. Chodzi o to, żeby właśnie ta woda, która spływa z kurtki, ze środka nie wlewała się Wam do rękawiczki, bo rękawiczkę wsadzacie między jeden a drugi materiał z długimi rękawami, więc ma być to po to jest to zrobione.
Jakiś ADHD masz, no nie ruszaj się tak. Teraz mnie ciekawi, jak jest przyczepione w środku ten. Czy też jest na guzik, czy na zamek?
Zaraz sprawdzimy. Może plecy zobaczymy najpierw. Czy mam tutaj coś jeszcze z przodu? Nie mam nic więcej.
Nie.
Tu mam jedną kieszeń.
Nie masz nic. Tak.
Proszę bardzo. Kieszeń jest w tą stronę, żeby ją tak obsługiwać.
No dobra, i dwie te na dole, tak?
Dwie na dole. Zaglądam do środka. Nie ma tu nic.
Nie ma forsy?
Nie ma forsy.
O. Dobra, odwracaj się.
Cholera, ale za to wyczułem w środku. Co wyczułem? To, o czym jest tam opisane, tutaj jest... A, zamek tu jest. Czułem, jakby był tu ściągacz taki, żeby można było ściągnąć te. A tymczasem są to kolejne odwodnienia, żeby ta woda spływała z kurtki.
Dawaj, spokojnie obejrzymy zaraz.
Kurtka z tyłu jaka jest? Trochę dłuższa niż z przodu.
Tak, trochę dłuższa. Tak, ma tutaj zameczek.
Co tam jest?
Tak, na taką szerokość, tak, przez całą długość kurtki ma.
Kieszeń? To kieszeń jest?
Tak. Nie wiem zresztą, no.
Pewnie tam, pewnie po to, żeby membranę schować. A nic tam nie ma w środku?
Możliwe, no. Nie. Jest długie, takie trochę gumowe w środku jakby było. Więc pewnie wodoodporne jest. No i tu jest tylko jakieś takie coś.
Kurtka sportowa na MTK jest znana.
Tu mam tylko...
Żeby robić hutututu.
Ja się nie trząchać tak.
No dobra, dobra, sam oglądam, jeszcze jej nie oglądałem.
I nic więcej tu nie ma. Tu z tyłu też jest jakaś taka do spuszczania tej wody. A tu jest taki dziwny pasek.
Pokaż.
I to jest, nie wiem, czy to do przypięcia spodni, czy to do czegoś innego. To o.
Co tu mamy? No był zamek. A to są dwie kieszenie? To jest tylna strona całkiem? Nie, boczna i tak jest, tu masz troszkę plecy.
Jedna przez całe plecy jest. I więcej nic nie ma, tak?
To co to? A, taka zaszywka.
Nic nie ma. Taki ten. Ładne, żeby było.
Blaski. Ciekawe, kieszeń z tyłu jest na pewno zrobiona po to, żeby tutaj zmieścić membranę.
Tak, ale fajna, bo jest taka wielka. Trzymaj na chwilę. To mnie ciekawiło, do czego jest. Czy to się jakoś przypina jeszcze w spodni, czy...
Cześć! No tutaj ewidentnie widać, że mamy zamek do spodni. A pokaż, a to jest ciekawe.
Co?
Aha, ocieplina wchodzi w spodnie. No bo jak przypniesz ją tutaj ze spodniami, ciekawe jak to będzie. Nie mamy spodni, żeby tego to sprawdzić.
No, jest.
No i co?
No dobra, ale poczekaj chwilę, spokojnie, bo też strasznie się śpieszysz, a ja chcę jeszcze tylko zobaczyć.
Martę interesowało, czy...
Nie ma oddzielnej membrany, nie? Jest to ocieplina i po prostu jest kurtka, tak?
Tak.
Dobra. Z tyłu można oczywiście wsadzić protektor, jakby ktoś chciał, jest miejsce. Pod spodem jeszcze jest jakaś kieszonka.
Czyli Marta nie powiedziała, mamy w tej kurtce ocieplinę, membranę, która jest podszewką kurtki i nie można jej odpiąć.
Nie jest wypinana, no.
Nie jest wypinana. Dlatego są pewnie te odwodnienia. Tutaj też widzicie, na dole jest odwodnienie, jest dziureczka zrobiona, żeby woda z kurtki Wam wyciekała.
Tak. No i kieszonka z boku też tam jest na membranie, nie?
Mhm. Odetnij tą membranę. Tą ocieplinę w sensie. Popatrzmy. Tak, kieszeń na ochraniacz, ochraniacze tutaj wyciągamy.
Mhm. A, no właśnie ochraniacz jest na tym, tak? Na barku i na łokciu.
Na łokciu. Ocieplina jest cała, z rękawem, czyli jest zapięta tam w środku w kurtce i kończy się tutaj.
Też na guziki.
<laughs> Kończy się tu i można ją wypiąć na guziczki. Membrana jest niewypinana. Co to oznacza? Co to oznacza?
Żeby ci ciągle cieplutko.
Że będzie ciepło. Że będzie ciepło, a w kurtce nie ma jako takich wentylacji.
Nie ma wietrzników jako takich, nie?
Nie zastosowano tu wentylacyjnych zamków, jakichś paneli wentylacyjnych, więc kurtka nie oferuje rozbudowanej wentylacji. Jest bardzo dobrze wodoodporna i bardzo ciepła. A jest to kurtka
Ale raczej nie przewiewna.
do jazdy miejskiej, ale nie jest przewiewna na pewno. No, membrana powinna być oddychająca.
Wiesz, generalnie to się okaże w trakcie jazdy, bo może, wiesz, po samym wyglądzie ciężko stwierdzić.
Ale nie jest to Tak wygląda ta kurteczka. Mówiliśmy o kurtce, która się nazywa, jest przeznaczona do jazdy sportowej, z kolekcji sportowej Luanda.
Klasyczna. Luanda.
Martuś, jeszcze założysz, proszę bardzo.
Nie, nie mój rozmiar.
Mój też <laughs> XL, a była tam mniejsza, ale nie wziąłem. <laughs> Jak to wygląda? Wygląda tak to.
Lżejsza jest niż tamta, nie? Tamta taka sztywniejsza też była.
No dużo lżejsza, bo nie ma tego.
Ale to było fajne.
Tak wygląda ta kurteczka, więc mam nadzieję, że Wam się też podoba.
Taki czarna w końcu.
Jak chcecie wiedzieć, ile kosztują te rzeczy, to zajrzyjcie na yama-sklep.pl. Tam są zawsze aktualne ceny i aktualne promocje na produkty, które Wam pokazuję. Zapraszam serdecznie. Rozmiarówka jest na miejscu, jeszcze nie cała przyjechała, ale za chwilę będzie cała rozmiarówka, więc nie czekacie długo na towar, po prostu jest w każdej chwili do zdobycia.
No pięknie.
Czy coś jeszcze opowiemy o tej kurtce? Nie opowiemy. Nie opowiemy o kurtce, ale przyjechały spodnie do kurtki, którą pokazywaliśmy Wam ostatnio. I zaraz Wam powiem szybciutko. Do kurtki Baku przyjechały spodnie. Wyglądają bardzo fajnie. I mamy już w tej chwili komplety.
No ładnie.
Weźmiesz kurtkę? Także w następnym odcinku możemy Wam opowiedzieć o spodniach motocyklowych do zestawu, do kurtki Baku. To jest komplet. Kurtka Baku uważam, że jest bardzo fajna. Spodnie nazywają się, już Wam mówię, Tara.
Tara.
Spodnie nazywają się Tara. Wyglądają bardzo zacnie. Podobają mi się. Tak samo jak kurtka Baku, a tu mówiliśmy o kurtce.
Tamta Luanda.
No. <laughs> No ładnie.
Luanda.
Zapraszamy na kolejne odcinki. Komentujcie, piszcie pytania pod prezentowanymi produktami. Ogólnie w ogóle pytania będziemy odpowiadać Martuś w najbliższych vlogach. Będziemy nagrywać vlogi specjalnie dla Was, żeby odpowiedzieć na Wasze pytania. I zapraszamy na kolejne filmy reklamowe jak ten.
<laughs> Każdego dnia inne wdzianko.
<laughs> Piąteczka. No.
Już ledwo się wyrabiam, że ledwo z pracy, żeby tu przyjechać <laughs> i jeszcze nagrać. Ale fajnie, ja lubię przymierzać nowe rzeczy. Zawsze jak przyjeżdżam, to nie mogę się doczekać, co tu nowego jest, co ja dziś przymierzę. <laughs> Wszystko by się chciało. <laughs>
Cześć.
Pa.